Skrót DTR oznacza dokumentację techniczno-ruchową. DTR jest instrukcją producenta, wytwórcy lub importera do Unii Europejskiej, opisującą sposób działania, wymagane konserwacje i zastosowane zabezpieczenia. Jako użytkownicy wykorzystujemy ją na różne sposoby. W dalszej części wyjaśnię Ci, dlaczego DTR jest fundamentem technicznego bezpieczeństwa pracy. DTR stanowi podstawowy dokument dostarczany przez producenta do każdej maszyny. Zawiera informacje o zasadach jej użytkowania, wymaganiach dotyczących instalacji, konserwacji, przeglądów, a także opis zabezpieczeń i środków ochrony. To właśnie DTR określa parametry techniczne urządzenia, dopuszczalne obciążenia, instrukcje dotyczące wymiany części eksploatacyjnych i rodzaje zagrożeń związanych z nieprawidłowym użytkowaniem. Upewnij się, że urządzenie jest zainstalowane zgodnie z instrukcją oraz że wszystkie wymagane zabezpieczenia działają w praktyce. DTR pomaga również w analizie, czy maszyna spełnia wymagania dyrektywy maszynowej, czy jej użytkowanie nie będzie powodować wzrostu ryzyka. Część DTR dotycząca zasad obsługi, wymagania dotyczące czyszczenia, wyłączniki awaryjne będzie musiała znaleźć się w instrukcji stanowiskowej. Dokumentacja ta jest również niezbędna przy opracowaniu instruktaży stanowiskowych oraz aktualizacji oceny ryzyka zawodowego. Dla urządzeń podlegających pod UDET, np. urządzenia ciśnieniowe bądź urządzenia transportu bliskiego, jest ona niezbędna do rejestracji urządzenia poddozorowego. Właściwe wykorzystywanie informacji z DTR w praktyce oznacza, że urządzenia działają na parametrach określonych przez producenta, a pracownicy, że obsługują je prawidłowo. Za to my mamy pewność, że jesteśmy po bezpiecznej stronie. A jeśli takie informacje są dla Ciebie przydatne, obserwuj kanał Po Bezpiecznej Stronie, aby niczego nie przegapić.